Dzień dobry. Zapraszam na kolejny bałaganiarski odcinek podcastu. Dziś będziemy czytać Hrabala, Mrożka, Bobkowskiego, biografię Witkacego autorstwa Przemysława Pawlaka i Gwiazdę Piołun Andrzeja Franaszka. Zaczniemy od Mrożka i fragmentów jego dziennika. Przeczytam wam kilka ciekawych wypowiedzi pisarza na temat rozmowy i jeden cytat z Ucieczki od wolności Fromma, który Mrożek zapisał w dzienniku. Najpierw wypowiedzi dotyczące rozmowy. Mrożek zastanawia się, na ile rozmowa z drugim człowiekiem jest czymś sztucznym, konwencjonalnym, wymuszonym. Ja kiedyś o tym mówiłem chyba w filmie o czytaniu dzienników, że dla mnie samego literatura jest pewnego rodzaju lekarstwem na samotność, ale nie dlatego stosuję to lekarstwo, że nie mam dostępu do ludzi, tylko dlatego, że rozmowy codzienne rozczarowują, nie wypełniają tej potrzeby autentycznego zjednoczenia w myśleniu, w poszukiwaniu czegoś, co wykracza poza banał. Proust oczywiście ma rację, że każda rozmowa jest trochę pustoszeniem siebie, ale skąd bierze się to uczucie? Może trochę z niewydolności mowy. Kiedy myślimy, wiemy, o co nam chodzi. Kiedy mówimy, kiedy już powiemy, zostajemy trochę rozczarowani. Jak to, więc to tylko o to chodziło? Więc tylko tyle, te nasze skarby osiągnięte, kiedy ukażą się jako parę zdań, właściwie je wyczerpujących, wcale nie przedstawiają się już tak bogato. Ale to wina mowy. A może i po części przyczyna tkwi także w tym, że rzeczywiście, co przeczute, wydawało nam się większe i piękniejsze niż co sformułowane. A co do mowy, przecież dopiero po największych wysiłkach i trudach zaledwie parę książek na świecie oddaje jako tako to, o co chodziło autorowi, a w jego mniemaniu zapewne także niedostatecznie. Cóż tu wymagać od zdań kleconych na poczekaniu, byle jakich i przypadkowych, żeby nas dostatecznie wyrażały. Potem, kiedy się wypowiemy, kiedy się podzielimy, jesteśmy trochę jak czajnik z wrzątkiem, z którego zdjęto pokrywkę. Ciśnienie spada. Dotychczas mile się nosiło poczucie własnego sekretu, wyłącznie osobistego. Dzielimy się nim trochę przez to, że pragniemy zaskoczyć, zadziwić słuchacza sobą samym. I zostajemy rozczarowani, bo po wypowiedzeniu się zaznacza się w nas odpływ. Przez to może nawet rozmowa pustosząca, obniżająca wewnętrzne ciśnienie jest pobudką, bo chcąc się znowu napełnić, przystępujemy od początku do pracy wewnętrznej.
Droga Teresko, właśnie wróciliśmy od ciebie i ja czuję, że coś bełkotałem. Ale jak zwykle nie jestem zadowolony z mojego bełkotania. Zawsze jestem zły na siebie, kiedy coś mówię. Ale nie mam zdolności mówienia jasno, trafnie i jak trzeba. Mam tylko przeczucia tego, co chcę powiedzieć. Ale przeczucia to za mało, żeby mówić. Dopiero kiedy piszę, myślę jaśniej i po porządku. Może dlatego, że pisanie stawia opór jako czynność, większy niż mówienie. Zmusza więc do porządku, zwalnia wszystko, a kiedy wolniej, można lepiej. Picie jako takie, to znaczy jeśli nie wynika z sytuacji szczególnej, coraz wyraźniej staje się płaskie i demaskujące mnie przed sobą. Więc tylko dlatego warto się nad nim zastanowić. Trzeba zacząć od tego. W zetknięciach z ludźmi, zawsze i na trzeźwo, trudno mi znieść siebie samego powtarzającego się. Powtarzam swoje opinie, zdania, opowieści, anegdoty. Nieznane danemu rozmówcy, ale znane mnie. I to jak? Jak się stykać z ludźmi, żeby to w ogóle znosić? Mam coraz silniejsze wrażenie, że zetknięcia są fałszywe, nieautentyczne, chociaż nie wiem dobrze, co przez to rozumiem. Chyba to, brak motywu, zasady. Przykład. Żadne spotkanie z jakąkolwiek kobietą, w jakiejkolwiek sytuacji nie jest całkiem fałszywe, bo oparte na racji, że ona jest kobietą, a ja przeciwnie. Oczywiście, jeżeli jest stara i brzydka, racja jest minimalna i raczej symboliczna. Po pijanemu powtarzam się prawie chorobliwie. Wczoraj odegrałem pełny repertuar, łącznie z najbardziej płaskimi wstawkami na tematy polskie. Niczego tam nie brakowało. Pięknie sobie wszystko powtórzyłem. Nie tylko fabuły, także nastroje. Karykatura. Żywiłem sobą najbardziej mi nienawistnego siebie. Utwierdzałem, tuczyłem. Może i dobrze. Wyraźniej wczoraj, bardzo już wyraźnie zobaczyłem jego mordę. Wypis z Fromma. Pamiętam, że coś bardzo podobnego zapisał w swoim dzienniku Gombrowicz.
Fakt, że treści naszego myślenia, uczuć i aktów woli wywodzą się z zewnątrz i nie są autentyczne, jest powszechny do tego stopnia, że owe pseudoakty robią wrażenie reguły, gdy przeciwnie, autentyczne, naturalne akty psychiczne stanowią wyjątek. Przeciętny osobnik, który idzie do muzeum i ogląda obraz słynnego malarza, na przykład Rembrandta, sądzi, że obraz ten jest piękny i sugestywny. Analizując tę ocenę, stwierdzimy, że nie tyle sam obraz znajduje w nim jakiś szczególny oddźwięk, ile osobnik ów myśli, że obraz jest piękny, ponieważ wie, że powinien tak myśleć. Zbyt głośna samotność Hrabala to jest tak niesamowita sprawa. W tej małej, niepozornej książeczce zawarta jest filozofia czytania, pod którą podpisuję się obiema rękoma. Tak jak w ostatnim odcinku czytałem wam wypowiedzi Ciorana na temat literatury, że książka to ma być coś, co zostawia ślad, coś, co przemienia człowieka. Ta sama myśl zawarta jest tu u Hrabala. Przeczytam wam dwa fragmenty zbyt głośnej samotności, nie tak bezpośrednio związane z czytaniem, ale z pewną postawą duchową, którą myślę, że czytanie powołuje do życia. Siedzę już w domu w półmroku, siedzę na stołku, głowa opada mi i dotykam w końcu wilgotnymi wargami kolana. I jedynie w ten sposób zapadam w drzemkę. Niekiedy śpię tak w pozycji tonetowskiego krzesła aż do północy, a obudziwszy się unoszę głowę i nogawkę mam na kolanie przemoczoną od śliny, gdy zwinąłem się tak w kłębuszek i skuliłem niczym kotek na mrozie, niczym drewno fotela na biegunach. Bo ja mogę pozwolić sobie na ten luksus, żeby być opuszczony. Choć ja nigdy opuszczony nie jestem, ja jestem tylko sam, by móc żyć w zaludnionej myślami samotności. Bo ja po trosze jestem entuzjastą nieskończoności i wieczności, a nieskończoność i wieczność chyba gustują w takich ludziach jak ja.
Jedna z tych myszek podeszła blisko i zaatakowała mnie. Maleńka myszka doskakiwała do mnie na tylnych łapkach i chciała ugryźć mnie albo może przewrócić. Możliwe, że chciała mnie jedynie zranić. Całą siłą swego mysiego ciałka skakała i kąsała moją mokrą podeszwę. Za każdym razem odsuwałem ją delikatnie, ale myszka wciąż od nowa rzucała się na moją podeszwę, aby wreszcie całkiem bez tchu przysiąść w kątku i patrzeć na mnie, patrzeć mi w oczy. I zacząłem dygotać. Widziałem, że w tych mysich oczach jest w tej chwili coś więcej niż gwiaździste niebo nade mną, więcej niż prawo moralne we mnie. Uderzeniem pioruna oznajmił mi Arthur Schopenhauer, że najwyższym prawem jest miłość, a ta miłość to współczucie. W wakacje przeczytałem biografię Witkacego autorstwa Przemysława Pawlaka. Nie jest to jakaś wybitna pozycja, ale zaznaczyłem sobie w niej kilka fragmentów i przeczytam wam dwa z nich. Dotyczą one stosunku Witkacego do zwierząt. Wychowany na wsi, w kulcie wszystkiego co naturalne, Stach oczywiście nie może kochać tylko kotów. Inne gatunki byłyby poszkodowane. Mama hoduje kury. Są urocze, ale z nimi nie da się wejść w tak zaawansowane interakcje jak z psami. To też Staś obdarza przywiązaniem również psy. Niektóre pokocha, zaś o wszystkie napotkane zadba jak miłosierny Samarytanin. Nie może znieść widoku psa szarpiącego się przy budzie na łańcuchu. Dlatego wszystkie przyłapane na uwięzi burki uwalnia natychmiast, nie przejmując się pretensjami właścicieli, choćby to byli Pawlikowscy z willi pod Jedlami. Skorupiaki i owady wita z uszanowaniem, przypominając im ich łacińskie nazwy. Prowadzi obserwacje ich zachowań, a czasem ratuje z opałów, przenosząc z drogi lub chodnika na pobliskie krzaki. Postępowanie wobec zwierząt jest po prostu dla Stacha probierzem człowieczeństwa. Widok psa na łańcuchu jest w stanie popsuć mi humor na danym spacerze na dwie godziny, jeśli nie więcej. Zwierzę stworzone i wychowane na przyjaciela człowieka jest bez winy skazywane przez kanalie bez serca na bezterminowe więzienie. Tym bardziej, że w więzieniu tym nie jest on jak normalny więzień, izolowany od świata i jego pokus, tylko przez wzrok i węch tak silny u psa, wystawiony na ich najsilniejsze działanie.
Drogi sąsiedzie, zaznaczam z góry, że religia mego kraju nie pozwala mi utrzymywać stosunków z kimś, który mi swoje książki bez dedykacji dał. Mimo to spuściłem kiedyś z łańcucha kruczka i zrobiłbym to zawsze chętnie, bo uważam za barbarzyństwo skazywanie na dożywotnie męki stworzenia, które jest przeznaczone, aby być przyjacielem człowieka. Nie mógłbym być w domu, gdzie coś podobnego się święci. Myślę, że te parę słów poskutkuje i biedny kruczek odzyska wolność na zawsze. Łączę wyrazy toczone z kości słoniowej, sąsiad Witkatius. Kolejny fragment pochodzi z dziennika Andrzeja Bobkowskiego, znanego przede wszystkim z książki Szkice piórkiem. Bobkowski opisuje swoją postawę wobec choroby, która sprawia, że w jego świadomości śmierć staje się czymś, co nieuchronnie się zbliża. Wieczorem. Za oknem staniolowy chrzęst deszczu na blaszanych dachach wokoło. piątego września, miesiąc temu, lekarz zaniepokoił się powiększeniem gruczołu w pachwinie. Analizy. W poniedziałek ósmego września postanowił, że musi operować. Operacja jedenastego września. W międzyczasie dni, które zrobiły ze mnie już innego człowieka. Tym razem już wyraźnie i otwarcie zacząłem się liczyć z możliwością śmierci. I dalej się z nią liczę. Trzeba by cudu. Dlatego przyjąłem koniec w jakiejś nieokreślonej, dalszej lub bliższej przyszłości jako zupełnie realną możliwość. Trudno. I teraz, mimo woli, skazany na bezruch rekonwalescenta, spoglądam wstecz na całe życie. Minęło tak prędko, chwila niemal. Uczucie oderwania wobec wszystkiego, co otacza. Budzę się, śniadanie. Dziś już umyłem się sam. Potem zapuściłem silnik w samochodzie, żeby bateria trochę się naładowała, a sam chodziłem przed domem z książką w słońcu. Męczące. Żyje się, wykonywuje się coraz więcej rzeczy tak samo jak dawniej, ale na dnie ciągłe uczucie oderwania. Spokojne, poważne, może nawet bardzo godne. Może nawet w obliczu śmierci przybiera się pewną pozę.
Oczywiście, gdy się ma na to czas, jak ja. Nic mi się nie chce nawet pisać. Dużo czytam, ale nawet o tym nie chce mi się pisać. Wiem, że powinienem starać się nie myśleć, wrócić do normalnego życia natychmiast, gdy cięcie się zagoi i wrócę. Ale chyba tylko na powierzchni, na dnie będzie już zawsze tkwiło przygotowanie. Na koniec trzy fragmenty ze świetnej książki Andrzeja Franaszka, Gwiazda Piołun. Dla miłośników polskiej literatury jest to pozycja, powiem, że obowiązkowa, choć nie znoszę tego określenia. Jest to opowieść o Miłoszu, Herbercie, Różewiczu, Gombrowiczu, Iwaszkiewiczu, Czapskim, o ich relacjach, o ich stosunku do Polski, o podróżach, o pisaniu. Przeczytam wam z niej trzy fragmenty dotyczące Różewicza. Jeden to wpis z dziennika poety, taki jego manifest poetycki. Drugi to pewne wspomnienie związane z Miłoszem. Trzeci to fragment wiersza, który sprawił, że zainteresowałem się poezją Różewicza. Nigdy się nie wyrzeknę stworzenia nowej poezji. Przeżyłem koniec jednego ze światów, świata, w którym żyłem jako dziecko i młodzieniec. Na moich oczach został zamordowany człowiek. Nigdy nie zgodzę się na to, aby grzęznąć w śmietniku papierowych słów. Wiele wierszy to tylko grzechy, to słowa. Matka jest w środku całej mojej twórczości. Była słaba, mała, chora i równocześnie bardzo dzielna, odważna, posiadała duszę i honor, była człowiekiem. Często z nią rozmawiałem. Umarła w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Przychodzi do mnie we śnie i mówi: jeśli mam grzechy, to tylko wobec tej małej, chorej i zadręczonej przez chorobę i historię kobiety. Ale tej tajemnicy teraz panu nie powierzę. To przed nią zdaję rachunek z mojego tchórzostwa. Pamiętam, że w czasie ciężkiej i nieuleczalnej choroby jakieś zagraniczne zastrzyki przyniósł mi i dał dla niej Miłosz. Nigdy mu tego nie zapomniałem. Wiele razy w myślach dziękowałem mu za ten uczynek. Byłem i jestem ciągle wdzięczny, choć on pewnie w ogóle tego nie pamięta. Drobiazg, przysługa dla znajomego, zamieszkał w moim sercu z tym zastrzykiem.
Czasem życie zasłania to, co jest większe od życia. Czasem góry zasłaniają to, co jest za górami. Trzeba więc przesunąć góry. Jeszcze krótki wiersz Różewicza na pożegnanie. Bardzo prosty, a jednocześnie potężny. Czas na mnie. Czas nagli. Co ze sobą zabrać na tamten brzeg? Nic. Więc to już wszystko, mamo? Tak, synku, to już wszystko. A więc to tylko tyle? Tylko tyle. Więc to jest całe życie? Tak, całe życie.